Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, a to jest właśnie kolejny odcinek z serii Vintage Store. Tak pamiętacie, w poprzednim odcinku zrobiliśmy pierwsze opatrunki, które będą nam odnawiały życie, gdyby byłaby taka potrzeba. Mianowicie, kiedy będzie troszkę za cieplutko, <laughs> zwłaszcza spotkanie z wilkiem. No, godzina jest pierwsza. Nie wiem, czy właśnie teraz pójść spać, a może pójdziemy spać, to wstaniemy o 7 rano. Teraz znaleźliśmy w poprzednim odcinku prasę miodu, to musimy jeszcze zrobić tam chociażby wiaderko, no ale do tego to chyba jeszcze kawałeczek drogi, bo wiaderko to raczej wymaga deski bodajże. Dobra, to na razie chodźmy spać. A co zrobiłem kolejnego dnia? No na pewno postaram się te tutaj naczynka, które są tutaj ulepione, postaram się właśnie przepalić, aby już tam się przetwarzały. I prawdopodobnie od kolejnego odcinka już będziemy mieli pewnie kowadło. Znaczy nie kowadło, ale już zaczniemy przetapiać materiały. Jeszcze zobaczmy, czy jest czysto, bo czasami potwory lubią tutaj, jakby to powiedzieć, kampić, ale to dosłownie potwory tak robią w tej grze, że po prostu czekają na gracza, zanim wy wyjdziecie i takie hello i mogą was nawet zabić. Więc zanim my tak otworzymy oczywiście naszą norkę, to trzeba się rozejrzeć, a najlepiej po prostu szybko wypaść stąd i zobaczyć, jak wygląda sytuacja w okolicy. Czy jest na pewno bezpiecznie. Już widzę na start, że potrzebuję noża. Okej, nóż. A, i też glinę potrzebuję. Troszkę gliny by się przydało. Ale to zaraz, najpierw to zróbmy do końca. Jeszcze tu wyciąć i tutaj. No bo nożyki już są. Bardzo bym chciała, aby w końcu byśmy zrobili tą kosę, bo to tak bardzo by pomogło podczas zbierania trawy. A na razie muszę stosować tą technikę. Co nie jest skuteczna, no ale nic na to nie poradzimy. Też w przyszłości zrobimy taką oddzielną farmę i to będzie farma właśnie pod orzypałkę. Bo też można ją przesadzić. Czyli możemy to wszystko wyciąć i możemy to przesadzić w takim jednym skorowanym miejscu, aby nam było wygodniej zbierać. A co to było? Tak jakby coś teraz spadło? Na razie nie potrzebuję więcej węgla drzewnego. Więc nie ma potrzeby takie coś wytwarzać. Ale tak, zbierzemy to sobie na spokojnie. Jeszcze tutaj troszkę trawy. Jeszcze w tym miejscu. Dobrze, jeszcze tutaj. O, okej. Myślę, że ta ilość trawy nam wystarczy.
A więc tak, o, tutaj już się przepaliło, to dobrze. Mamy też tygiel, który będzie bardzo potrzebny i mamy formy na sztabki. Dobrze, no to mogę tutaj dać. Proszę bardzo, teraz mogę dać tam formę na wykrywacza zbóż i formę na kilof. Proszę bardzo. Czyli tak, po pierwsze trawa. Tutaj tak samo. Jeszcze tu. Teraz patyki. Ja drewno opałowe wziąłem, to dobrze. To jeszcze tylko drewno opałowe. O! A ja teraz właśnie zauważyłem, że pochodnia nam się wypaliła. Tak? Czy po prostu ją... Nie. A, nie wziąłem, Jezus Maria. Okej, nieważne, nie wziąłem tej pochodni. Bo tak, po jakimś czasie naszej rozgrywki, czyli w Vintage Store, to pochodnia może po prostu samoczynnie się wypalić. Jest oczywiście na to sposób, można zdobyć jakby takie miejsce, gdzie można posadzić, to znaczy przypiąć tą pochodnię i ona nigdy nie zgaśnie. I wtedy będzie taka wieczna pochodnia. Ale jeśli mowa o najlepsze źródło światła, takie najbardziej efektywne, no to oczywiście to są lampy. Tylko z lampami to jest o tyle taka śmieszna sytuacja, że to jest troszeczkę droga receptura. Najtańsza taka receptura to na pewno będzie z ołowiu miedzianego, ale do tego potrzebujemy ołów, którego jeszcze nie znaleźliśmy. A więc tak. Czekajcie. Co? A, jeszcze forma płata. Nieważne. Jeszcze o formkę zapomniałem. Czyli tak, jeszcze raz patyki, jeszcze raz drewno opałowe i dobra, wszystko teraz mogę podpalić. Zaczniemy oczywiście od tej strony. Bo jakbym zaczął tym naprzód, no to bym się podpalił i bym tylko sobie zmarnował życie. Okej, wszystko jest zapalone, to że możemy wracać. A jakby go tak trafić? O, i proszę bardzo, mamy już mięsko. I prawdopodobnie tę skórę. I może kości. Kości się przydadzą oczywiście jako nawóz. A, kości nie ma, ale troszkę mięska i troszkę skóry. No dobra, lepsze to. Zawsze lepsze to. Jak tam mięso? Jeszcze mięso może działać. Nie martwię się, że jeśli surowe to dzikie mięso się nam zepsuje, to nie szkodzi. Zawsze można to wykorzystać jako kompost i jako lepszy rodzaj nawozu. Więc zawsze na zużytą żywność jest też jakby zastosowanie, jeśli mowa o receptury. A, glinę jednak nie potrzebuję, bo jednak mamy. No to mogę to tak naprawdę to schować. Gdzieś tutaj chowałem te skóry, a tutaj. Mam coś tutaj jeszcze do schowania? Na przykład bym schował tą trawę. Patyki oczywiście. Drewno opałowe bym odniósł.
A, i taka malutka ilość została. Dobra, tutaj damy. Tygiel, tak? No tygiel to ja na razie go tutaj dam. I jeszcze bym tutaj dał te puste formy. No cóż, trzeba będzie w końcu powiększyć ten nasz dom, ale czekamy na kilof, abyśmy mieli w ogóle taką możliwość. Tylko zanim my wykorzystamy ten kilof do powiększenia domu, to chyba najpierw go wykorzystamy do wykopania większej ilości oczywiście miedzi. Więc są też takie jakby priorytety. Dobra, zobaczmy. Oj, musimy uważać na pochodnie, żeby się nie zgasiła. Ale zobaczcie, jak ładnie to wygląda, gdy wieje wiatr. Po prostu pięknie to wygląda, jak ta zboże, orki, szczególnie wszystkie rośliny poruszają się. Strasznie mi się to podoba. W razie tutaj nic nam nie wyrosło. Nie licząc oczywiście tą trawę. Ale tak to chyba jest spokój. Więc nie będzie w dzisiejszym odcinku z tych zbiorów, ale na przykład będą zbiory orzypałki. Orzypałka nam się przyda, chociażby do opatrunków, czy też do koszyczków. Więc sobie to zbierzmy. Widzę, że tam znowu kolejny królik jest. Mogę tak zbierać tą orzypałkę, tylko żebyśmy nie weszli do tej głębokiej wody, bo wtedy pochodnia zgaśnie. Dobrze, jeszcze troszkę tutaj zbiorę. A, i może sprawdzimy te przeklęte miejsce. Tak w cudzysłowie przeklęte miejsce. Bo chciałem zbadać te ruiny, no i jak pamiętacie w poprzednim odcinku te ruiny nagle zapadły się. Na pewno w poprzednim odcinku? Nie, troszkę czasu minęło i już kurde tracę jakubę czasu. Jeszcze tylko tak zerknę, czy na pewno zamknąłem farmę. Bo wiecie, co się stanie, gdy nie zamkniemy farmy. Będzie to o katastrofalnych skutkach, jeśli mowa o farmie. O nasze plony. Króliczek się zaciął, ale nagle spojrzał na mnie i uciekł. Ja co powinien tak zrobić, no ale... Okej. To jest klon. Więcej drewna opałowego na razie nie potrzebuję, ale na pewno nam się przyda chociażby do węgla drzewnego. Ale lepsze byłoby opcja, gdybyśmy znaleźli po prostu złoże węgla brunatnego. To wtedy byłaby o wiele lepsza alternatywa, bo z torfem, no to niby torf jest ok, ale jeśli mowa o przepalaniu rud, to nie. Jedynie to chyba da się ołów przepalić za pomocą ołowiu. Ale inne takie zasoby typu miedź, no to już na pewno nie.
No to sobie też zjemy jagódki po drodze. Dobrze, to jakiś plusik, jeśli mowa o odnawianiu sobie żywności. I też uważajmy na ten obszar, bo jak pamiętacie, tutaj było dość sporo wilków. A raczej nie kojarzę, aby gdzieś tutaj była woda, no nie licząc oczywiście to morze, ale takie jeziorko małe, aby się uratować. No niby mamy opatrunki, ale to też je przygotuję na wszelki wypadek. Czy potrzebuję więcej obsydianów? No dobra, zbierzmy ten obsydian. Można też pójść w sumie do lasu. O, na przykład po to, aby zebrać skrzyp polny. To jest oczywiście stosowane w apteczkach. Też można zrobić w przyszłości farmę skrzypu polnego, to działa tak... A propos wilka. Łajza, zostaw mnie! A i kurde, będę musiał wejść do wody jednak. Jezu, jaki wkurzony na mnie. Musimy dość mocno odskoczyć. Oczywiście odsuńmy się. Kurde, mówiąc się odsunąć i się nie odsunąłem. A to ten sam wilk, co poprzednio był. Koło tego ośrodka tych ruin. No dobra, no to możemy spokojnie sprawdzić obszar. A jeszcze kości. Tylko szkoda pochodni, kurde. W ogóle zrobiło się ciemniej. Ale to chyba przez pogodę właśnie. Są też takie okresy, że jest mgła i wtedy kompletnie nic nie widać, więc z mojego doświadczenia, jak jest taka kompletna mgła, to lepiej nigdzie nie wyruszać, bo nie daj Boże, a wpadnie się chociażby na wilka, na dziurę, albo na coś jeszcze gorszego. Ale w sumie nie wiem, co jest lepsze, dziura czy wilk? Już chyba lepsza jest dziura niż wilk, bo wilk to jeszcze was zabija raz dwa. A właśnie, a propos, to są te ruiny, co tak dziwnie mocno zapadły. O, i jeszcze się zapadają. Jakieś narzędzia? Kurde, troszkę się boję tam zejść. Co ja tutaj zebrałem? Krzemienna łopata, krzemienna łopata. Okej, wyrzucamy to. Jezu, nie będę zbierał tego kościstej gleby, bo jeszcze wszystko to na mnie spadnie. I będzie kuku. Ale kurde, to też jednocześnie korci, aby sprawdzić, czy nie ma chociażby coś tutaj do zebrania. Ale chyba widzę, że na razie nie, ale jedyne pocieszenie to chociaż patyczki. Bardzo dużo patyków łatwo dostępnych. Ty, drzewko, a ty wiesz, że troszkę tak latasz w powietrzu?
Chyba drzewo o tym nie wie, że lata. O nie! O nie! O nie, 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 nie. Nienawidzę lasów. Właśnie z tego powodu, że no, kolejny będzie mnie gonił do końca. Zajmij się dzieckiem i nie gonisz. A co to było? Oj, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Au. Szybkie leczenie, szybkie leczenie. A, i dlatego właśnie mówię, nienawidzę wilków. Właśnie z tego powodu. Jeszcze kurde dziwnie wyskoczył i teraz udaje łódź podwodną. A było się zająć się dzieckiem. Ach, gdyby nie opatrunki, to byśmy nie żyli. Myślałem, że tylko jest jeden wilk. A okazało się, że jest dwóch. No jeszcze potencjalnie trzeci, czyli ten szczeniak. A ten szczeniak może później wyrosnąć i... Nie daj Boże, jeszcze nas zabije. Oj, rety, rety. No niby chodźcie zbadać tamte obszary. A Jezu. Troszkę straciliśmy czas na to. Na uciekanie przed tym jegomościem. Albo... Już myślałem, że to kolejny wilk, a to tylko mała kuska. To tylko mała kuska. Już kurde, czasami przez tą grę to ja tak się strasznie boję już tych wilków, po prostu... Dla mnie każdy dźwięk to już jest po prostu wilk. O, jaskinia. Czy jest jakoś łatwo dostępne zboże? Nie widać. Ale też nie będę schodził. Okej, jagódki. Zobaczymy jeszcze tutaj tylko ten obszar, czy może są jakieś widoczne ruiny. To jest niebieska glina. Tam chyba jest zboże. Chyba. A, dokładnie, to jest zboże. A co to jest? To jest len. Tylko niedojrzały. No, niedojrzały. No to sprawdźmy sobie tutaj. Czyli mamy tutaj żyto. Więcej żyta. Dobrze, troszkę zebraliśmy. A coś tutaj jest? Może mapa nam coś podpowie? Mapa nic nam nie powie. No, chyba nic nam nie powie mapa. Ogólnie nawet te obszary są takie biedne. No dosłownie nic tutaj nie ma, nawet ruin.
Tak wiem o to, że omijam jagódki, ale też nie chcę przy każdym krzaku się zatrzymywać po to, aby zjeść jagódkę. Okej, tam były dwa wilki. Jakim cudem nie zaatakowały mnie. A też mówiłem o tym, że czasami wilk może was zostawić, a to dlatego, że jest najedzony. To chyba prawdopodobnie tamte wilki, co mnie tak goniły. I to bardzo mnie goniły, to chyba były głodne, więc... Jak są głodne, to wtedy was będą gonić, dopóki was nie zabiją. O, nasiona? A to jest... A, orkisz. Czy sprawdzić coś tutaj jest schowane? No, niby więcej gliniastej gleby, to znaczy kościstej gleby, ale tego nie potrzebuję. Na razie. Oczywiście się nie martwię o to, że coś tam wykopałem, bo i tak wyrzucane itemy nie znikają. Może tutaj wrócić później i jeszcze raz je zebrać. Więc o to można być spokojny. I to jest nawet w sumie fajne w przypadku, gdybyście umarli. To też możecie po jakimś tam ruskim roku spotkać z powrotem swoje itemki. Też tak zdarzyło się, kiedy grałem z kolegą. No dobra, no to może co? Wróćmy powoli do domu. Wyprawa troszkę taka napięta. Może po drodze zbierzemy, znaczy zetniemy jakieś drzewo. Ale to będzie jakieś duże drzewo, może coś w stylu sosna. To chociaż przerobimy to sobie na drewno opałowe, a do tego barana nie będę się zbliżał, bo jak będziemy za blisko, to może zaatakować, a tego bym nie chciał. Właśnie muszę tak kiedyś się zastanowić, co zabiera więcej HP, czy... Au. O! Jaka głęboka jaskinia. Co ja chciałem powiedzieć? A, że będę musiał się zastanowić, co więcej zabiera HP. Czy baran, czy wilk? Bo jedno i drugie może naprawdę dużo zabrać HP, ale co tak zabiera więcej? Czy baran, czy wilk, czy jednak porówno zabierają? To będę musiał tak z ciekawości sobie sprawdzić i najwyżej wam też powiem, co jest groźniejsze w ataku. Martwa kura. A zobaczmy, czy coś jeszcze możemy z niej zebrać. A jednak jakiś kurczak został. I piórka. A, tak. Okej, tak to zróbmy.
O, dam więcej zboża. To fajnie. Co do tego, do tej kury, to albo wilk ją zaporował. Czekajcie, nie mogę to zebrać, bo to jest chyba coś innego. Czekajcie, co ja wyrzuciłem? A, no to glebę stawą, nie, no to glebę stawą to musi zostać. Okej, trochę więcej orkiszu. No to zawsze odnawiamy, znaczy uzupełniamy coraz bardziej nasze zapasy. Bo samo sobie zboże to można bardzo długo wytrzymać. W sumie to jest na logikę, bo raczej takie ziarno zboża to dość długo ma datę ważności. Ale oczywiście jak to ugotujemy jakąś potrawkę, no to jeszcze dłuższa będzie przydatność. A jeszcze nie daj Boże włożymy sobie już to do naszego składziku na żywność, do naszej piwniczki, no to wtedy długość żywności... O, cześć czarnoziem. Już dobra, nie będę zbierał tę czarnoziem, ale strasznie dużo czarnoziemu mamy w okolicy i to strasznie mnie cieszy. Już pomijając to, że to jest najlepsza gleba, jaka występuje w tej grze. Oczywiście jeszcze jest chyba lepsza gleba, w postaci bardzo użyźniona. Ale ona powstaje właśnie podczas procesu tego kompostowania i jeszcze jakieś tam składniki były potrzebne i wtedy mamy tą glebę. Ale taka po prostu gleba typu właśnie czarnoziem, no to jest to jakby najlepsza opcja. Jezus Maria, świnia mnie wystraszyła teraz. Okej, to możemy włożyć, czyli tutaj bym włożył dużo surowego, dzikiego mięsa. Lub orkisz. O, jedno ziarno żyta. Mamy tutaj więcej nasion orkiszu. A może by nam zasadził. I tak nie mamy motyki. O, i to może nam się przydać. Dobra, no to zaorajmy ziemię. Czyli jakoś tutaj. Później powiększymy tą farmę. Mamy, dobra, czyli to mogę schować, tą skórę i inne przedmioty. Tutaj się dalej przepala, więc nie mam co zrobić. Chociaż mógłbym niby tygiel wykorzystać już. Ale wiecie co? Chyba nie, jeszcze nie, bo tygiel tak naprawdę go wykorzystam, ta miedź będzie rozgrzana.
No to poczekamy, jak będzie forma, czyli tak naprawdę od kolejnego odcinka będzie no, wytwarzanie narzędzi z miedzi. A to dopiero od kolejnego odcinka, bo teraz jeszcze ten tygień nie ma jak wykorzystać, a sztabek z miedzi nie chce mi się wytwarzać, bo i tak nie ma co z nim zrobić. A jeśli bym coś chciał zrobić, to i tak bym musiał jeszcze formę zrobić. A do tej formy to jeszcze troszkę, no kawałek drogi jest, aby to wytworzyć, a i tak nie mamy dość dużo tych samorodków. Trzeba najpierw to wykopać, a już pomijając, że trzeba to wykopać, to jeszcze musimy zbierać na młot. Bo raczej wątpię, aby nam to wystarczyło. Ta obecna ilość. Okej, tutaj jest ta użypałka, tutaj jest ten tłuszczyk. Skóra. Pióra to chyba jeszcze nigdzie nie wkładałem, więc dobra, tutaj dajmy. I w sumie... A, jeszcze to tutaj. A, to w sumie jak mam motykę nową, no to jeszcze zasadźmy len. Len pójdzie tutaj. O. A, jeszcze muszę zapalić tam pochodnie z powrotem. Jeszcze pochodnie zapalić. Gdzieś na pewno ja to miałem schowane. A, tutaj jest rozpałka. Okej, fajnie. Fajnie, fajnie. O, to muszę sobie coś zjemy. Czy ja coś wziąłem? A, drewno połowę. Jest godzina 18:54, więc może jeszcze sobie zdążymy na spokojnie chociażby zebrać jakieś drewno. Tylko bez tym razem niespodzianek w postaci jakiegoś wilka albo nie wiadomo co. O, te drzewko na pewno nie będę zbierał, bo ono posiada właśnie żywicę, więc ono jest dla nas bardzo cenne. Zwłaszcza jak to jest jedyne źródło, które na razie odkryliśmy. A ty posiadasz? Bo tak troszkę jesteś gęsty. To powiedz mi, posiadasz czy nie posiadasz? Nie, nie posiadasz, czyli... No, muszę się wyciąć. Sorki, ale taki klimat mamy. Dobrze, drzewo wycięte. Mogę od razu to wykorzystać już na drewno opałowe. Tego to zawsze jak najwięcej. No i co, dobra, może byśmy jeszcze jedną glebę kościstą przerobili. No może byśmy nawet zdążyli z jedną glebą.
To zróbmy to raz, dwa. A jeszcze to muszę zabrać i jedna koścista gleba raz. To może nam coś się wylosuje fajnego. Okej, mamy pierwszą kość. Nic specjalnego. A, więcej kości. No i co, tylko kości? O, mamy perydot. Kolejny klejnot bardziej służy do handlu niż do jakiegoś wytwarzania. A najpierw w ogóle musimy spotkać jakiegoś handlarza, bo jeszcze go nie spotkaliśmy. No przydałoby się, bo handlarze mają czasami bardzo fajne itemki do kupienia. I mamy grot z krzemienia. No, powiedzmy, że mogło być lepiej, ale widzę, że len mi dojrzał. To ja może już się zamknę tutaj. A tutaj jeszcze bym coś sprawdził. Może mianowicie przerobienie tego, skowanie tej trawy, skowanie patyków. Tutaj mamy ten torf cały. No dobra, to taki troszeczkę będzie to krótszy odcinek, bo już będę musiał kończyć, także mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał, a jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę i komentarz. Jeśli się spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba i dzwoneczek, także od kolejnego odcinka będziemy przetapiać już miedź prawdopodobnie, no o ile oczywiście ta ceramika się przepali, bo może tak się stać, że się nie przepali, no ale to zobaczymy od kolejnego odcinka, co przyniesie nam właśnie kolejny dzień w sumie. No to co, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.